Bracia, jeśli jest jakieś napomnienie w Chrystusie, jeśli jakaś moc przekonująca miłości, jeśli jakieś uczestnictwo w duchu, jeśli jakieś serdeczne współczucie, dopełnijcie mojej radości przez to, że będziecie mieli te same dążenia, tę samą miłość i wspólnego ducha, pragnąc tylko jednego, a niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa, ani dla próżnej chwały, lecz w pokorze oceniając jedni drugich za wyżej stojących od siebie. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. Jestem teraz w Nowosybirsku na spotkaniu, diecezjalnym spotkaniu rodzin, w którym uczestniczę. Dzisiaj też mam taką konferencję do rodzin, ale jak czytam to słowo dzisiejsze, rozmyślam nad tym słowem i wczorajsze, i dzisiejsze, to spotkanie było i wczoraj, i dzisiaj, to jestem zadziwiony, jak bardzo Boże Słowo komentuje te wydarzenia, albo te wydarzenia komentują Boże Słowo, że właśnie to słowo, które jest tak ważne dla rodzin, dla małżeństw, jest akurat w tym dniu, kiedy mamy to spotkanie. Ale spójrzmy, żeby znaleźć jakąś myśl dla siebie, nie tylko dla swoich rodzin, nie tylko dla życia w rodzinie, ale w ogóle każdy z nas, żeby znalazł to słowo. I dziś słyszymy fragment listu do Filipian i słyszymy, Paweł mówi, jeśli jest jakieś napomnienie w Chrystusie. To napomnienie to bardziej tutaj częściej jest to tłumaczone jako radość, jakieś pocieszenie w Chrystusie. Jeśli jakaś moc przekonująca miłości, jeśli jakieś uczestnictwo w duchu, jeśli jakieś serdeczne współczucie, dopełnijcie mojej radości przez to, że... Więc zwraca się do kościoła Filipi, do Filipian i mówi, no jeśli jest, no pokażcie, że jest to pocieszenie w Chrystusie, niech patrząc na was zobaczę, poczuję to pocieszenie. Pocieszenie w Chrystusie, pocieszenie w miłości, żebym zobaczył to współczucie, dopełnijcie tej radości. I mówi jak, co mają zrobić, żeby on rzeczywiście poczuł to pocieszenie, poczuł, że rzeczywiście to jest prawdziwa wspólnota, prawdziwy Kościół. I mówi, przez to, że będziecie mieli te same dążenia, tę samą miłość, wspólnego ducha, pragnąc tylko jednego, a niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa, ani dla próżnej chwały. Więc żebyście mieli te same dążenia, tę samą miłość, te same myśli też w innych tłumaczeniach, żebyście mieli to samo myślenie, tego samego ducha, te same dążenia, miłość. Czyli jak można mieć jednakowe myśli, jak można mieć jednakowe dążenia, jednakowego ducha? Wtedy, kiedy jest jakiś wspólny cel, jest coś, co nas jednoczy. Wokół czegoś wielkiego się gromadzimy i wtedy rzeczywiście mamy tego jednego ducha, mamy tę jedną miłość, mamy te jedne myśli.
I tutaj oczywiście Pawłowi chodzi o wiarę, o Chrystusa, żeby Chrystus był w centrum, żeby wszyscy czytali Ewangelię, żyli według zasad Ewangelii i wtedy będzie ta jedność, jedność zbudowana na Chrystusie. Nie da się jedności zbudować sztucznie. Jedność musi się na czymś opierać, mieć jakieś idee, mieć jakiś cel, mieć jakieś dążenia, mieć jakąś myśl ważną. I tu przede wszystkim jest Jezus, który jednoczy. Jeśli wszyscy będziecie czytać Ewangelię, jeśli wszyscy będziecie cenić Ewangelię, starać się żyć według Ewangelii, rozmyślać nad Ewangelią, to będziecie mieli jednego ducha. I to czasem widzimy, jak rzeczywiście ludzie są pobożni, jak ludzie słuchają Słowa Bożego, rozmyślają, to później rozmawiamy i czujemy, że my mamy coś wspólnego w sobie. Mamy jakieś jedno myślenie, jednego ducha mamy w sobie. I o to chodzi w Kościele, o to chodzi w rodzinach, o to chodzi we wspólnotach, żeby mieć takie wspólne myślenie, wspólnego ducha, zbudowane myślenie na myśleniu Ewangelii, na obecności Chrystusa, na postawieniu Chrystusa na pierwszym miejscu swojego życia. Ale dalej bardzo ważne słowa, które mówi Paweł: w pokorze oceniajcie jedni drugich za wyżej stojących od siebie. Jak można oceniać jedni drugich, drugiego człowieka, że on wyżej stoi ode mnie? Są dwie takie skrajności. Jedna to jest ta, że patrzymy na człowieka i myślimy, jaki on jest głupi, on nic nie umie, w ogóle jaki on jest słaby. Ja to bym zrobił dużo lepiej niż on. Ja się lepiej nad tym znam, ja w ogóle jestem i spokojniejszy, i lepszy, i świętszy, i mądrzejszy, i piękniejszy, i wszystko jest lepsze. Patrzymy czasem tak na ludzi. Albo jest druga skrajność, gdzie my siebie tak poniżamy, że ja nic nie umiem, o ten człowiek, jak on umie, jak w jego życiu jest wszystko dobrze, a mi się nic nie udaje, a ja jestem taki słaby. I trzeba by, jeśli patrzymy na drugiego człowieka źle, że on jest słaby, że on jest kiepski, że on jest nie taki mądry, nie taki piękny, nie taki dobry jak ja, to powinniśmy trochę spróbować dzisiaj zobaczyć w nim jakieś dobro, że on jest jednak dobry, że on w czymś jest lepszy ode mnie, że on jednak nie jest taki zły. Może w tym, ja zwracam uwagę na to, w czym on jest gorszy, ale tak naprawdę to on ma dużo dobrego w sobie, może lepszego niż u mnie. Ale też spójrzmy tak, żeby nie patrzeć od razu na siebie, że jeśli wszyscy są dookoła dobrzy, to ja jestem słaby. Nie, ja też mam swoje dobro. Jeśli w tym człowieku widzę takie dobro, w tym takie, w tym takie, to i we mnie też jakieś dobro jest. I to nie chodzi o to, żebyśmy siebie poniżali, tylko popatrzyli na innych z szacunkiem przede wszystkim, z szacunkiem, zauważając jakieś dobro w tych ludziach. I Paweł mówi, w pokorze oceniajcie jedni drugich za wyżej stojących od siebie, czyli jedni drugich, czyli ty zauważaj, że on jest większy, ważniejszy od ciebie, a on będzie zauważył ciebie, mnie, jako wyżej stojącego od niego. Taka jest wspólnota, jesteśmy pokorni w tej wspólnocie, patrzymy na innych, że oni są ważniejsi, oni są wyżsi, a oni patrzą na mnie też tak. I trzeba, żeby jedni drugich, żebyśmy tak na siebie patrzyli z takim szacunkiem. Widzieli to dobro, szacunek mieli do tego człowieka, że on jest ważniejszy ode mnie. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. Tutaj taki mały Szczegół tutaj właśnie na tym spotkaniu rodzin diecezjalnym też jest nasz biskup Józef Wert. I wczoraj przy obiedzie siedzieliśmy właśnie razem, siedziałem obok biskupa i taki szczegół, nawet tego nie zauważyłem, dopiero jak już zaczął. Wziął kompot, myślałem, że sobie naleję do szklanki, ale on popatrzył na mnie, na moje miejsce i zobaczył, że u mnie w ogóle nie ma szklanki żadnej, nie stała tam żadna szklanka, więc znalazł szklankę, postawił i nalał najpierw mi kompot, potem sobie. I tak sobie myślę, no raz, że on jest biskupem, dwa, że on jest starszy ode mnie. I tak mi się aż głupio trochę zrobiło, ale myślę sobie, jaki piękny przykład, że on się troszczy najpierw o innych, później o siebie. I to jest niby taki drobiazg nalać kompot, ale to się też wyraża przy stole, to się wyraża w różnych sytuacjach życia, że my nie myślimy tylko o sobie, że zauważamy innych, zauważamy potrzeby drugiego człowieka, zauważamy, że i ten człowiek jest ważniejszy, nawet w rodzinie. Może żona zrobić obiad i później mieć pretensje, no nawet ten mąż nie pochwalił, nie zauważył, nie docenił. Albo mąż wraca z pracy, ja się tak napracowałem, no to oni w ogóle nie cenią tego, ja tu jestem niezauważony. Może warto by zrezygnować z siebie. Trochę, no, ja mogę z siebie zrezygnować, muszę posłużyć innym. Nie tylko o swojej wygodzie, o swojej wartości myśleć, ale też o drugich. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. I też w takim duchu jest dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, którego zaprosił: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili, miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Czemu Jezus mówi do tego faryzeusza, przywódcy faryzeuszów, którego zaprosił przecież, czemu mówi takie słowa? Bo zauważa, że wśród zaproszonych są tacy wielcy, szanowani, ważni ludzie. A Jezus bardzo lubi towarzystwo biednych, kalek, trędowatych, ślepych, głuchych i biednych, którzy szukają jakiejś jałmużny. I Jezus zauważa, że tutaj piękne zgromadzenie, piękny obiad, ale są tylko ci wielcy, ci ważni, a ci słabi, ci biedni, ci chorzy, oni są, nigdy nikt ich na taki obiad nie zaprosi. I pomyślał o nich i zauważył ich, tych ludzi, chociaż ich tam na tym obiedzie nie było. Czy umiemy też zauważać takich ludzi? Bo być może, że żyjemy tak, że kręcimy się wokół w takim towarzystwie takich ważnych, szanowanych, dobrych ludzi, a gdzieś obok są ludzie biedni, skromni, których nikt nie zauważa, którym nikt nie pomoże. Może warto, żebyśmy trochę wyszli poza tę sferę komfortu, żebyśmy trochę też zauważyli innych, że my się kręcimy w takim towarzystwie tak, Ja pójdę do niego na imieniny, on przyjdzie do mnie i tak my chodzimy nawzajem, no my tak się szanujemy, to tworzymy taką paczkę. A może właśnie zaprosić kogoś, kto mnie nie zaprasza. A może pomóc komuś, kto mi nie pomaga. Może trochę zauważyć, że mogę coś zrobić bezinteresownie, nie myśląc o sobie, nie myśląc o tym, że ktoś mi odda. Albo czasem jest takie też myślenie, że ja mu tu pomagam, a on mi nawet nie złożył życzeń na imieniny czy urodziny. No jak on może? Ja mu tu tyle pomagam, a on co? W ogóle o mnie nie myśli, ja nie będę mu pomagał. A czemu nie? Właśnie pomagaj, właśnie pomagaj. Albo właśnie jak żona ugotowała obiad, a mąż nawet nie pochwalił, nawet nie podziękował, zjadł obiad i poszedł. Mąż wrócił z pracy, żona nie zauważyła, jak on się bardzo trudził w pracy, jak jest zmęczony. W ogóle nic nie zauważyła, nie doceniła, nie pochwaliła. W takie zwykłe życiowe sytuacje, w których gdzieś mamy pretensje, gdzieś może w myślach chociaż w sercu, że ktoś nam nie podziękował, że ktoś nas nie zauważył, ktoś nas nie docenił. A może to są właśnie te sytuacje, o których słyszymy, otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Otrzymasz odpłatę przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Doczekaj się tego zmartwychwstania. Teraz rozmyślamy o śmierci, o życiu wiecznym, o zmartwychwstaniu, o świętych, o umarłych. Modlimy się, żeby poszli do nieba. Sami też myślimy o tym i myślmy o tym. I to jest taka fajna sytuacja, że ktoś mi nie podziękował, ktoś mnie nie zauważył, nie docenił. Super. Pan Bóg odda mi w czasie zmartwychwstania. Ktoś mnie nie pochwalił, zrobiłem coś bezinteresownie, ktoś w ogóle nie zauważył, że mu pomogłem. Super. Pan Bóg mi odda w dzień sądu, w dzień zmartwychwstania. Spróbujmy tak bezinteresownie pomagać. I nawet jak ktoś mnie nie zauważa, nie docenia, nie przestaję mu pomagać. Będę mu dalej życzliwy, będę mu służył, pomagał, działał, a Pan Bóg to wszystko widzi i Pan Bóg to wszystko odda. Spróbujmy być bezinteresowni. Tutaj w tym domu rekolekcyjnym pod Nowosybirskiem, w którym jesteśmy teraz, jest tutaj na ścianie taki, można powiedzieć, fresk, taki rysunek, który pokazuje świętą rodzinę i widzimy, że jest Józef, który prowadzi rodzinę i nie myśli o sobie, myśli o świętej rodzinie. Jest Maryja, która trzyma Jezusa, nie myśli o sobie, myśli o tym, żeby uratować Jezusa, myśli o tym, żeby jakoś nie przeszkadzać Józefowi. Jest anioł, który patrzy na świętą rodzinę. Jest nawet osioł, który nie myśli o sobie, ale myśli o świętej rodzinie. I przede wszystkim Jezus. Jezus, Bóg, który stał się człowiekiem, nie myśląc o sobie, ale żeby oddać życie za nas i żeby nas odkupić, żeby nas zbawić. I my też spróbujmy nie myśleć o sobie, ale służyć, pomagać innym bezinteresownie. I pomagajmy też tym, którzy są w czyśćcu. Mamy okazję uzyskać odpust zupełny, mamy okazję pomodlić się za zmarłych jak najwięcej. Oddajmy tej bezinteresownej pomocy naszym zmarłym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Nowosybirska, z Syberii, z Panem Bogiem.